Witam, witam serdecznie na klubie dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Nadaję z grupy Klub dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Zapraszam Cię serdecznie. Poszukaj na Facebooku grupa Klub dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Z tej grupy nadaję. Dzisiaj powiem Ci o tym, jak spokojnie zasnąć, kiedy na przykład miotają Tobą nerwy, jakiś stres, masz problem, myślisz na przykład o chorobie i nie wiesz, co z nią zrobić. Powiem Ci na temat tego, jak sobie poradzić, żeby nie rozmyślać o trudnych sytuacjach, jak również o chorobach albo o strachu przed chorobą, jak również będziemy kontynuować dzień kolejny pisania Kroniki Wdzięczności, Dziennik Cuda Dnia Dzisiejszego, przede wszystkim po to, aby uczyć się nawyku pozytywnego myślenia o każdym dniu. Dzisiaj jest kolejny live, już blisko prawie osiemdziesiąt tych live'ów jest nagranych, zatem można tak, o właśnie, ja sobie tutaj przysunę. Zatem zapraszam Cię serdecznie na kolejnego live'a, z tym, że dzisiaj poruszę temat dodatkowo jeszcze soku z owocu noni na tym live'ie. Ale zanim przejdę do konkretów i do tematów zdrowotnych, chcę jeszcze przypomnieć, co tutaj robimy na każdym ze spotkań. Otóż piszemy na każdym ze spotkań, piszemy sobie dziennik cuda dnia dzisiejszego, dziennik cuda dnia dzisiejszego, kronika wdzięczności. Dlaczego wdzięczności? Dlatego, że warto każdego dnia wieczorem podsumować sobie to, co było dobrego dzisiaj, jakich dobrych ludzi spotkaliśmy i przede wszystkim wyolbrzymić wszystko to, co dobre i pozytywne dzisiejszego dnia, aby dostrzec to wszystko i zobaczyć, i aby to było ponad tym, co ewentualnie było małego, mniej pozytywnego lub coś, co nas zasmuciło, co może nas przestraszyło, przed czym się lękamy i tak dalej. Otóż każdego dnia mamy egzamin, wszyscy zdajemy egzamin z pozytywnego lub negatywnego myślenia. Szczególnie w dzisiejszych czasach jest to niesamowity czas, ponieważ naokoło wiele jest różnych negatywnych informacji o przyszłości, o teraźniejszości i bardzo ważne, abyśmy się w tym znaleźli jako obserwator sytuacji przede wszystkim, obserwując to wszystko, a nie uczestnik, bo jeżeli będziemy uczestnikami, to staniemy się um, troszeczkę ofiarami tej um, sytuacji i możemy ulec emocjom. Możemy ulec emocjom, szczególnie bardzo niebezpieczne emocje to są lęki, strachy, przed tym, co będzie i co już teraz jest. Obserwator jest pozycją wygodniejszą. Tak faktycznie, przecież nic Ci nie grozi. Jeżeli jesteś w tej chwili w swoim domu, siedzisz sobie w fotelu albo leżysz sobie w łóżeczku, albo po prostu może w wannie jesteś, to tak faktycznie nic Ci nie grozi. Tu i teraz jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna i tą chwilą trzeba się cieszyć. Trzeba też cieszyć się tym, co mamy naokoło, jakich ludzi mamy naokoło siebie, najbliższych, naszą rodziną. To są szczególnie teraz ważne czasy, egzamin dla rodzin, dla małżeństw, dla par, abyśmy naprawdę z szacunkiem się do siebie odzywali i docenili to, że jesteśmy obok siebie i że sobie pomagamy, że ma nam kto szklankę wody podać i ciepłą herbatę, jeżeli zapadniemy na katar lub przeziębienie. Również spotykam wiele osób, które już przechodziły przeziębienie, katar i którym polecono po prostu wygrzać się w tradycyjny sposób w łóżku, wypocić, wziąć czosnek, wodę, herbatę z cytryną albo zieloną herbatę zrobić sobie lekką i po prostu dać sobie dwa trzy dni na takie solidne wygrzanie, wypocenie się, bez robienia afery, że to jest coś strasznego. Także każdy z nas nieraz chorował, więc tradycyjnie trzeba przejść do tej choroby. Ja tylko przypomnę, że piszemy dziennik cuda dnia dzisiejszego i dzisiaj będziemy o tym mówić za chwileczkę, ale w międzyczasie powiem o owocu noni. Każdego dnia powiem Wam o jakimś składniku ziołowym lub mineralnym lub witaminowym, który sprzyja dla naszego zdrowia, po to, abyśmy mogli zasnąć spokojnie. Wczoraj mówiłam o rodiolinie, będę może kontynuować ten temat, powiem więcej następnym razem o rodiolinie, którymś następnym razem. Natomiast dzisiaj chcę powiedzieć troszeczkę o owocu noni, bo to jest mój ulubiony sposób na zdrowie od wielu, wielu lat. Natomiast zanim to powiem, to przypomnę tylko, że dzisiaj piszemy dzień tygodnia, czyli mamy siedem możliwych dni tygodnia, data, jaki dzień dzisiaj mamy, listopad, jaki miesiąc i piszemy: dziś jestem wdzięczny, dziś jestem wdzięczna za. Przypomnij sobie, za co jesteś dzisiaj wdzięczny, za co jesteś wdzięczna. A może chcesz się podzielić? Napisz na dole, co jest takiego w Twoim życiu dzisiaj właśnie, za co możesz być wdzięczny i wdzięczna, co Cię cieszy, co Cię raduje. I dziś piszemy, dziś jestem wdzięczny, wdzięczna za ludzi, jakich dzisiaj spotkałam, spotkałem. I napisz, za kogo jesteś wdzięczny, wdzięczna, za sytuacje, jakie mnie spotkały i tak dalej.
A za trudne sytuacje to też piszemy za wyzwania, jakie życie postawiło <laughs> przede mną dzisiaj, za wyzwania jestem wdzięczny, ponieważ to uczy mnie odpowiedzialności i tego, że jestem dorosłą osobą i potrzebuję znaleźć rozwiązania. Czyli nie stoję, nie płaczę, nie rozpłaczę się jak beksa, tak, i będę czekać, że ktoś za mnie coś zrobi, tylko to ja wiem, że mam pewne rzeczy rozwiązać. Czyli zdaję egzamin życiowy z dojrzałości, z odpowiedzialności. Nie zrzucam na kogoś, nie obwiniam. I to też możemy napisać jako wdzięczność, mimo że czasem są to trudne sytuacje. Jeżeli w ten sposób będziemy y, uczyć się patrzeć na różne sytuacje, to będzie nam jednak znacznie lżej w życiu żyć. Nie będziemy się lękać, stresować, denerwować, obwiniać innych, bo będziemy po prostu brać odpowiedzialność za to, co robimy i będziemy przede wszystkim szukać rozwiązań my, my, bo wiemy, że wiele rzeczy zależy przede wszystkim od nas, a nie od kogoś innego. Tak wiele osób chce zrzucać odpowiedzialność za różne sytuacje na drugiego człowieka, natomiast wtedy się czują też źle, jak zrzucają odpowiedzialność, no niby czują się chwilowo dobrze, że o, to on jest winny, nie ja, natomiast tak faktycznie czują się źle, bo dalej jest sprawa nierozwiązana. Jeżeli ty weźmiesz sprawę w swoje ręce i weźmiesz część tą przynajmniej swoją odpowiedzialność za tą sprawę, to będziesz mógł, będziesz mogła znaleźć rozwiązanie i rozwiązać tą sprawę, a nie czekać na kogoś, że ktoś zrobi coś za ciebie. Nie ma takich możliwości. Ok? Więc tutaj zostawiamy ten zeszyt w tym miejscu. Później na, na końcu napiszemy sobie jakąś naukę z dzisiejszego dnia. A w tej chwili to, co obiecałam, będę mówić o owocu noni. Ja mam taką książkę, napisałam taką książkę noni, polinezyjski owoc noni, lecznicze korzyści dla zdrowia. Tutaj jest bardzo dużo różnego typu tematów poruszanych i historia owocu noni z Polinezji, bardzo zdrowego, i różne składniki tego owocu noni na cukrzycę, na nowotwory, bardzo pomocny w profilaktyce wielu, wielu chorób, bólach i tak dalej. Historia ludzi, którzy stosowali noni, moich klientów przede wszystkim, którzy zgodzili się napisać tutaj swoje historie i które ja opisałam, historię wielu osób. Natomiast sprzed dwudziestu lat, bo to przede wszystkim od dwa tysiące jest sok, który jest dostępny w Europie. Natomiast jest tutaj też informacja na temat działania owocu noni na naszą psychikę, na nasz stan stresu, nerwów, depresji, na nasz układ nerwowy. I jest tu jeden ze składników, zresztą jest to więcej, ale jeden ze składników bardzo ciekawy, który jest pobudzany w naszym organizmie przez właśnie owoc noni, Jest to życiodajny tlenek azotu. Może to się bardzo dziwne wydaje, że ja o tym dzisiaj mówię, ale to jest bardzo ważne, dlatego że ten tlenek azotu poruszany, właśnie pobudzany przez owoc noni w naszym organizmie powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych i lepsze krążenie. Jeżeli mamy lepsze krążenie, to mózg jest lepiej dotleniony, odżywiony, wszystkie komórki zresztą są lepiej dotlenione i odżywione, serce lepiej nam pracuje, ciśnienie się wyrównuje w naszym organizmie, możemy spokojnie iść spać, bo wreszcie miarowo serce bije, dostajemy tlen do mózgu i humor się poprawia, bo głowa nas też może dzięki temu przestać boleć, bo takie lepsze myśli przychodzą. Jeżeli głowa nas boli, to i będziemy się źle czuć i będą myśli negatywne. A jeżeli lepiej się poczujemy, to i lepsze myśli. Oprócz tego tutaj ten tlenek azotu będzie działał również właśnie na układ krążenia, czyli to, co mówiłam, regulacja ciśnienia, miażdżycowe sprawy, ale jak układ krążenia, to przecież układ krążenia odżywia wszystkie narządy, również układ nerwowy. I pamiętajcie, to jest wszystko połączone ze sobą. Jeżeli odżywia układ nerwowy, układ krążenia, bo musi dostarczyć składniki odżywcze i tlen i zabrać pozostałe, to co dalej się wydarzyć może? Po prostu w ten sposób możemy uzdrowić system nerwowy, jak również mózg. W związku z tym wszelkie stresy, depresje, trzęsienie się rąk, tak jak w Parkinsonie, bardzo często w bardzo prosty sposób możemy zapobiegać różnym tego typu e, sytuacjom i niechcianym dolegliwościom, jak również w trakcie tych dolegliwości dożywiać organizm, bo mówimy tutaj o dożywianiu, pamiętajcie, w pewne brakujące składniki, a nie o leczeniu. Leczenie zostawiamy lekarzom w dzisiejszych czasach, tak? A my dożywiamy, uzupełniamy po prostu składniki odżywcze i bardzo często jest tak, że brakuje nam czegoś w organizmie i dlatego jesteśmy obolali, mamy stany zapalne, różne choroby nam się przytrafiają, jak również psychosomatyczne. Te psychosomatyczne idą z głowy, jak psycho, tak? Idą z głowy, psychoneuroimmunologia, to co Wam mówiłam, czyli jeżeli psycho coś tutaj nie tak mamy, myśli negatywne, idzie na układ neurologiczny, podrażnia układ neurologiczny i on dotyka wszystkich komórek, tkanek i mamy uderzenie w immunologię, osłabienie układu immunologicznego. Także ten układ nerwowy jest bardzo, bardzo ważny. I teraz możemy nad nim pracować od strony psychiki, to co tutaj robimy prawie już osiemdziesiąt live'ów i spotkań, pracujemy nad zmianą myślenia, ale bardzo pomocne są w tym składniki odżywcze, czyli możemy pracować od strony uzupełniania braków różnych niedoborów w naszym organizmie. I jednym z takich wspaniałych owoców uzupełniających jest właśnie sok noni. Ja tutaj mam tą książkę, mam tutaj sok noni, jeden z soków, jest mnóstwo różnych soków na rynku. Ja uwielbiam Polynesian noni sok, ale nie mam go tutaj ze sobą, ponieważ ostatnio dałam osobie, która bardziej potrzebowała ten sok niż, niż ja. Ja zawsze mam sok noni w domu, ponieważ ja bardzo go lubię i od lat stosuję w całej rodzinie. Mam tutaj akurat organik noni, czyli wzbogacony w różne jeszcze owoce. Także owoc noni ma właśnie takie działanie pobudzające, dostarczające jakby do organizmu składniki, które pobudzają działanie tlenku azotu. Jak ktoś by poszukał ten temat, to znajdziecie temat noblistów, bo to właśnie opracowane jest przez noblistów. Temat tlenku azotu, jak działa na układ krążenia, regulację pracy serca, wyrównanie ciśnienia i układ nerwowy. I stąd noni wspaniałe jest przy Parkinsonie, stwardnieniu rozsianym i wszelkiego typu depresjach, stanach lękowych, strachach i tak dalej. Bo co się okazuje? Naukowcy dochodzą do tego, że myśli to jest raz, trzeba pracować tutaj z psychoterapeutą, tak, i z terapeutą, i do mnie dużo osób przychodzi z lękami, również pracujemy tutaj na przestrzeni psychologii, psychi-, psychiki, ale bardziej pracujemy warsztatowo, terapeutycznie lub online. Bardzo dużo teraz online pracujemy. Natomiast druga część to jest dożywienie w odpowiednie składniki brakujące. I ten układ nerwowy i mózg też powinny być dożywione. Ja tutaj będę chciała Wam powiedzieć o koncentracie lecytyny następnym razem. Jeszcze innym będę chciała mówić o składnikach omega trzy, bo są bardzo cenne dla naszego mózgu, układu nerwowego. O grupie witamin z grupy B w ogóle, które są bardzo ważne dla wyciszenia układu nerwowego. Magnez i wapń z magnezem. Ja tu nawet przygotowałam sobie taki wspaniały produkt, wapń z magnezem, calcium magnesium lub Strong Bones, wapń z magnezem chelatowany, ale chyba dzisiaj nie będę, odpuszczę sobie mówienie na ten temat, powiem Wam tylko o soku noni. To też ja daję bardzo często przed snem wielu osobom, które nie mogą zasnąć. Jest taki pewien zestaw, a szczególnie mam to wypróbowane na dzieciach, które moczą się w nocy. No, moczenie nocne taki problem mają. Dzieciaki takie i przedszkolaki, i takie szkolne dzieci. To jest związane też ze stresem, z depresją, z jakąś tam traumą i bardzo ładnie nam przesypiają całą noc. Ale o tym nie chcę dzisiaj mówić, powiem następnym razem. Natomiast dzisiaj się zatrzymam na soku noni, ponieważ jest tu naprawdę bardzo dużo rozdziałów, wszystkich nie omówię, ale te najważniejsze dotyczące snu, i zminimalizowania lęku i strachu, depresji składnikami właśnie odżywczymi, czyli poprawienie samopoczucia i nastroju poprzez odpowiednie składniki odżywcze. I jeszcze jednym ze składników bardzo ważnych jest serotonina. Dzięki noni wytwarzamy w organizmie bardzo dużo serotoniny. Jest to hormon szczęścia, czyli poprawia się nasz nastrój, nasza radość jest większa. To jest bardzo ważne. Również sok noni działa podobnie jak morfina. Może to nie tak, że my nie będziemy wiedzieli, co się dzieje, bo tu jesteśmy bardzo świadomi. Natomiast zmniejsza bóle przede wszystkim, bo mam to jakby też um, już przepracowane u osób, które są ciężko chore i muszą brać środki już takie naprawdę dość mocne na, na ból. Więc tutaj też bardzo ładnie pomaga nam zmniejszać ból. Ale chodzi nam o tą serotoninę. Jak to może nam pomóc w zasypianiu? Otóż jeżeli w ciągu dnia wytworzymy dużo serotoniny, a dodatkowo będziemy mieć lepszy nastrój w związku z tym, bo się będziemy dobrze po prostu czuć, mniej nas wszystko będzie bolało, neuralgie miną i tak dalej. Ręce nam się przestaną trzęść, wyrówna się oddech, wyrówna się praca serca, ciśnienie się wyrówna i tak dalej, dzięki składnikom soku noni. To również serotonina w nocy zamieni się w naturalny sposób na melatoninę. Kiedy zrobi się na dworze ciemno, kiedy ściemni się, to automatycznie serotonina zamienia się na melatoninę, a melatonina jest hormonem młodości i snu. Także jeżeli my będziemy odpowiednią ilość przesypiać w nocy, będziemy sobie zdrowo spać, to też będziemy mieć czas na oczyszczenie się organizmu i zregenerowanie się wszystkich komórek, bo to jest czas snu bardzo ważny, aby był głęboki sen i zdrowy, a przy okazji, jeżeli będzie dobry remont w organizmie, to też będziemy spowalniać procesy starzenia, bo my oczyścimy wszystkie toksyny. Dlatego to jest takie ważne, aby zdrowo sobie pójść spać, aby zasnąć szybko i spać naprawdę zdrowym, głębokim snem. I te osoby, które biorą sok noni, bardzo często mówią, że wreszcie spokojnie sobie śpią. Także to ja Wam tutaj e, mówię, że wczoraj mówiłam o rodiolinie. Dzisiaj mówię o owocu noni, powiem następnym razem o wapniu z magnezem, innym razem o grupie witamin z grupy B, jak to działa właśnie na sen i na nasz mózg, bo na ten temat można bardzo dużo mówić, cały dzień można wykłady robić.
Mogę powiedzieć też o lecytynie, koncentracie, cholina, inozytol, tam są takie ważne składniki, i o omega trzy, bo to wszystko jest na nasz mózg bardzo, bardzo ważne, bardzo cenne, ale to nie wszystko naraz. Będę kolejne live'y poświęcać troszeczkę takim składnikom również, ponieważ bardzo dużo już ym, mówiliśmy o psychologii, jak sobie radzić. Sięgnijcie do poprzednich live'ów, tam są tematy i bardzo dużo tematów możecie poznać psychologicznie, jak sobie radzić z różnymi sytuacjami, z trudnymi osobami, jak rozwiązywać różne problemy. Natomiast tu chcę poświęcić szczególnie temat na kolejnych live'ach, jak uspokoić system nerwowy, przestać się bać, lękać i inaczej nieco reagować na wszystko, co jest na zewnątrz, ze spokojem reagować, bo przede wszystkim teraz musimy zadbać o siebie samych. To my jesteśmy odpowiedzialni za siebie i bardzo często za osoby, które są obok nas, szczególnie jeżeli mamy dzieci. Jeżeli mama albo tata będą niedomagać, to i dzieci będą się martwić i będą, będą no, niedożywione nieraz, bo nie będziemy mogli zrobić im obiadu, albo będą niedopilnowane, bo nie będziemy mogli im pomóc, będziemy leżeć w łóżku. Więc przede wszystkim Ty masz o siebie zadbać, każdy z nas ma o siebie zadbać od strony psychicznej, zdrowia psychicznego, cieszyć się tym, że wszyscy jesteśmy w rodzinie zdrowi, że jesteśmy, że żyjemy, że mamy podstawowe różne um, dobrostany, tak, dom, jakiś samochód, yy, mieszkanie, meble, to co potrzebujemy do życia. I jeszcze umieć zadbać o siebie przede wszystkim, czyli zdrowo się odżywiać, dużo warzyw, dużo mm, owoców. Mm, jak znacie się na witaminach, to też witaminy sobie stosować, syropki z czarnego bzu, czosnek, cebulę. Przede wszystkim wróćmy do naturalnych metod. Także podsumuję, mamy tutaj tlenek azotu, który reguluje ciśnienie serca, ciśnienie generalnie w układzie krążenia i potrafimy właśnie spokojnie sobie pójść spać. Mamy tutaj wytwarzanie dzięki noni, mamy wytwarzanie serotoniny, która zamienia się w nocy na melatoninę i wtedy w głęboki sen możemy pójść spać, wtedy może całe ciało się uzdrawiać. Mamy tutaj też działanie antyseptyczne tego owocu, czyli nazwanego polinezyjska penicylina.
Fitoncydy, takie składniki, które zabijają różne bakterie, więc też mamy działanie wzmacniające układ odpornościowy i wyniszczające różne tam infekcje w naszym organizmie. Mamy bioflawonoidy, jeżeli mamy liofilizowany Polynesian noni, bioflawonoidy, czyli budulce dla naszych naczyń krwionośnych, żeby były zdrowe, żebyśmy nie mieli wylewów, wylew krwi, jakichś krwotoków i tak dalej, czyli budulec dla naszego organizmu, jak również kolagen też będzie budowany. Mamy tutaj jeszcze, co tutaj mamy? No i przeciwnowotworowe składniki, czyli damnakantal, kontrola rozrostu komórek, żebyśmy guzów nie mieli, cysty, lam, te, takich cysty, torbiele inaczej i tak dalej, jak również kseronina, która zamienia się, prokseronina, która zamienia się na kseroninę. Co to takiego jest? Przede wszystkim składniki, które pomagają nam unikać komórek nowotworowych, tak najprościej powiem, i aby nasze komórki dobrze się namnażały zdrowo, w odpowiedniej ilości. Generalnie jest to też produkt odkwaszający organizm, czyli z kwasicą metaboliczną sobie radzi. Większość chorób ma bazę właśnie kwasicy metabolicznej, takie jak cukrzyca, otyłość, osteoporoza i mnóstwo choroby układu sercowo-naczyniowego i mnóstwo, mnóstwo chorób. Także popatrzcie sobie, zespół chorób metabolicznych oparty jest na kwasicy metabolicznej, noni neutralizuje kwasicę metaboliczną. Kwasica to jest też toksemia w organizmie, więc jak zneutralizujemy sobie tą toksemię, oczywiście nie wszystko naraz, bo to jest sukcesywnie, każdego dnia sobie troszeczkę stosujemy takiego produktu, to w tym momencie mamy możliwość, moi drodzy, powrotu do zdrowia, bo jak nie ma kwasicy, to się naprawiają komórki przede wszystkim. I tutaj też przy wielu, wielu chorobach, jakie by były związane z kwasicą metaboliczną, zespół chorób metabolicznych, też nieraz ludzie nie mogą zasnąć, bo bardzo źle się czują. I noni bardzo może okazać się pomocny. Także ja Was odsyłam do tej książki. Kto chce taką książkę ode mnie, to napiszcie, to prześlę za zaliczeniem pocztowym albo wpłata na konto. Nie droga, tam piętnaście złotych plus zaliczenie. Także Polinezjan, polinezyjski owoc noni, Renata Zarzycka. Jest tutaj bardzo, bardzo dużo informacji. Też moja książka jest w internecie, tylko ma białą okładkę, także też ją znajdziecie.
Renata Zarzycka, Owoc noni, Sekrety zdrowia, także też, też w internecie jest, tylko z białą okładką, ponieważ jest to drugie wydanie książki. Ja pokażę Wam, jak wygląda ten sok. Jest bardzo pyszny zresztą taki sok. Drugi sok to jest liofilizowany, ten jest pasteryzowany lekko i zagęszczany sokiem, owocem jeszcze dodatkowo, natomiast tamten jest liofilizowany. Ja do pracy na ogół w cięższych chorobach stosuję liofilizowany sok, ponieważ zachowuje wszystkie składniki odżywcze i jest dość gęsty, jest z pestkami, ale nie będę dzisiaj mówić o tym soku, ponieważ jest dość dużo materiału na ten temat na moim profilu YouTube, na przykład YouTube um, Renata Zarzycka, Noni, macie wiele, wiele filmów, jak również na stronie klinika myślnik zdrowienia kropka p l jest przy filmie na górze albo na dole macie linki i tam też mamy o soku noni dość dużo materiału, jak również Polinezy-, polinesian noni kropka p l, taka strona i też macie link na górze i na do, lub na dole, nie wiem jak widać, e, także mm, ten sok jest opisany. Najlepiej pić go jest rano i wieczorem, przede wszystkim profilaktycznie, rano na zdrowie, aby odkwasić organizm, aby uruchomić na czczo cały organizm, jelita do wypróżnień, do toalety, żeby pójść i tak dalej, a na noc, żeby zdrowo właśnie zasnąć. Także na zdrowie, przepyszny. Jest także dla dzieci, dla dorosłych bardzo pyszny, a przy okazji bardzo, bardzo pomocny w utrzymaniu zdrowia lub, lub w naprawie tego zdrowia. Ja się z Wami już będę żegnać powoli. Dokończymy tylko nasz zeszyt, to co żeście napisali tutaj, albo przemyśleli sobie, jakie wspaniałe rzeczy dzisiejszego dnia są, wydarzyły się. Na końcu piszemy za wszystkie te cuda dnia dzisiejszego. Jestem wdzięczny, jestem wdzięczna i napiszcie, komu jesteście wdzięczni. Stwórcy, Panu Bogu, aniołom, mamie, tacie, może dziecku swojemu, może mężowi, może żonie. Za co, za to wszystko jestem wdzięczny. Komu? Ok, ja się z Wami żegnam. Do jutra. Jutro będę chciała poruszyć temat kolejnych składników odżywczych, które są bardzo cenne dla naszego zdrowia, a przy okazji dla naszego zdrowego snu. Otóż jeżeli my zdrowo śpimy, to my wtedy regenerujemy organizm i leczymy się, jakby uzdrawiamy się, o, uzdrawia się, organizm się uzdrawia, samoleczenie to się nazywa. A szczególnie jest to cenne podczas choroby. I popatrzcie, jeżeli człowiek jest chory, ma gorączkę, ma przeziębienie, to chce mu się przede wszystkim spać, potrzebuje iść do łóżka, nie może wykonywać wielu czynności, nieraz głowa go boli. Dlaczego? Dlatego, że organizm sam wsadza nas do tego łóżka, aby całą energię spożytkować na naprawę w środku, w środku siebie, na remont. I wtedy nie jest wskazane trawienie, jedzenie ciężkich jakichś potraw, takich ciężkostrawnych, myślenie, pracowanie, zbyt intensywny wysiłek, bo organizm całą energię chce wrzucić w naprawę, w walkę z infekcją, z wirusem, z przeziębieniem, z bakteriami. I naprawdę wtedy najlepiej jest wziąć różne składniki odżywcze, cebulę, czosnek, rumianek, szałwię, wypić, przepłukać gardło, jak tam uważacie, kąpiel gorącą na przykład wziąć i iść po prostu spać do łóżka i wypocić się solidnie. Jeden dzień, drugi dzień, a na trzeci dzień często wstajemy już jak nowonarodzeni. Gorączka też jest bardzo ważna. Podniesienie gorączki pomaga nam w wybiciu różnych infekcji. Tak organizm broni się w naturalny sposób. W związku z tym zbijanie tej gorączki od razu nie jest wskazane, bo organizm ma naturalną obronę, właśnie gorączkę i nas broni. Lepiej iść do łóżka i naprawdę wypocić to wszystko. Mieć przy sobie jakąś piżamę zastępczą, koszulę nocną, żeby szybko to wszystko przebrać. Dobrze, jak nam ktoś poda jeszcze herbatę w międzyczasie, nawadniać się. Nie musisz jeść, naprawdę nie musisz wtedy jeść na siłę, nieraz chce się temu choremu dać jedzenie. Nie, pić, to jest bardzo ważne. Jeżeli nie jest, ma apetytu, to nie dawaj. Soki jakieś może owocowe, warzywne, może właśnie sok noni, może jakieś inne, co masz pod ręką, z czarnego bzu, może jakiś syrop. I tyle, i tyle. I wypocamy się, ok? A później naprawdę zdrowiejemy. I sen, tu jest sen wtedy bardzo, bardzo e, ważny. Nie dość, że wyciszy nasz umysł, uspokoimy się trochę, to jeszcze będziemy uzdrowieni po prostu. Także życzę wszystkim dużo zdrowia w tym dzisiejszym czasie i zadbajcie dobrze o siebie i o zdrowy sen, bo zdrowy sen buduje nam silną odporność, ok? Wszystkiego dobrego, do usłyszenia. Ja się żegnam do jutra. Dobranoc.